Ja nie palę sprzęgła. Lewy pas, lecę nocą, goni mnie czas. Jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka. Unosi się dym, ja nie palę sprzęgła. Lewy pas, lecę nocą, goni mnie czas. Jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka. Unosi się dym, ja nie palę sprzęgła. Lewy pas, lecę nocą, goni mnie czas. Jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka. Unosi się dym, ja nie palę sprzęgła.
Dociskam gaz, podkręcam bass na maxa. Lecę na koniec świata jak Buzz Astral. Opony mielą asfalt, mija nas na światłach. Każdy robi to, co lubi, ja zasuwam tak, by GPS się pogubił. Tesla szumi, niepotrzebny tłumik. Nowy tuning, nowy tuning.
Ruszam w drogę na nową przygodę, bo mam zawieszenie sportowe. Kręci się życie jak koła 24 na dobę. Jadę BM-ą, światła się mienią, błyszczą jak ksenon. Szyba się trzęsie od basu, po mieście znów pędzę jak demon.
Jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka. Unosi się dym, ja nie palę sprzęgła. Lewy pas, lecę nocą, goni mnie czas. Jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka. Unosi się dym, ja nie palę sprzęgła. Lewy pas, lecę nocą, goni mnie czas. Jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka. Unosi się dym, ja nie palę sprzęgła. Lewy pas, lecę nocą, goni mnie czas. Jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka. Unosi się dym, ja nie palę sprzęgła.
Dzisiaj to on mnie prowadzi, ja siedzę z boku na chillu. Nas nie dogonią kłopoty, my zostawiamy je z tyłu. Mam tylko jedną misję, zadbać o playlistę. Ty wiedziesz swoją księżniczkę, a ja o niczym nie myślę.
Tryb sport, tak jak BMA. Moja princess na miejscu pasażera. Z nią się wożę powoli, nie chcę stracić kontroli. Długie rozmowy w drodze donikąd. Ona jest obok, ja za kierownicą. Kiedy pędzimy ulicą, oni nas ledwo już widzą.